Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cierpikuu, zapraszam wszystkich do Hellcase'a. Eee, z kodem Cierpikuu przez jedną na końcu dostaniecie aż dziesięć procent do waszego doładowania oraz zero przecinek siedemdziesiąt dolka na otwarcie pierwszej skrzyni, także nie czekaj i korzystaj. Eee, mamy The Art of War, nowy event. <clears throat> Będziemy oczywiście dzisiaj go sprawdzać. Eee, jest to sztuka wojny, jest to sztuka wojny, War Stage, Art of Victory, Sun Tzu, General, Master i Warrior. Takie oto tutaj skrzyneczki się nam prezentują. No i generalnie tak. Zacznę sobie od wartag. Trzeba sobie tutaj wartagi trochę nadrobić, także otworzymy sobie agentów, ponieważ generalnie to wyszło tak, że dość długo mnie nie było, byłem sobie na małym urlopiku. No i oczywiście trzeba teraz ponadrabiać naprawdę, bo jesteśmy bardzo głęboko, bardzo głęboko, bardzo daleko w plecy. E, dobra, pierwszy ziomek nam wpadł sto czterdzieści cztery wartagi, więc tutaj kurde fajnie, fajnie. Tutaj wpadł nam teraz, wiedziałem, że ten najgorszy będzie. Jak się na niego patrzyłem, nie? Patrzyłem się na niego i wiedziałem, że to on wpadnie. Ogólnie jestem już po przeprowadzce, jak, tak jak widać za mną. Jestem już w nowym, w nowym miejscu. Ze słabszym internetem. <laughs> Ale generalnie jest spoko, jest naprawdę w porządku. Nie narzekam, a wręcz mi się podoba. Miasto już mnie męczyło troszeczkę tak już na co dzień. No bo ten najgorszy wpadł. No dobra, zobaczmy, ile tutaj tych wartaczków nam z tego wszystkiego wejdzie. To będzie teraz to, to całkowite piętnaście na godzinę będziemy tylko robić. No dobra, to jeszcze takiego ziomka sobie otworzymy, zobaczmy. dziewiętnaście na godzinę trochę, trochę mało, trochę mało. Dobra, tutaj jeszcze jednego sobie klikniemy. Tyk. I zobaczmy, co nam wpadnie. No dobra, ten ziomeczek czterdzieści osiem na godzinę. Ok. Na dzień dzisiejszy to jest koniec klikania wartagów i idziemy na skrzyneczki. E, dobra, skrzynki za dwa, cztery, siedem, osiemnaście, czterdzieści pięć i siedemdziesiąt dolarków. Ciekaw jestem, co sobie kryją. Zaczniemy od tej najtańszej. No i generalnie najtańsza, no najtańsza. Jak tutaj się nazywała? Warsage, dobra. E, The Traitor, Star Protector, Starlight Protector, Legion of Anubis, Knock Off Attack, Attack, <laughs> Asimo Fuel Injector. Generalnie co stąd bym chciał, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że co najwyżej tylko tego Mecha Industriesa i The Traitora. Starlight Protector też może być, Fuel Injector może być, a tak to reszta to... E, dobra, dwadzieścia sztuk sobie kliknijmy. Zobaczmy, to dwadzieścia sztuk e, razy dziesięć to jest dwadzieścia dolarów. O, i mamy Starlight Protectora i ciekaw jestem. Wow, przepraszam, bo ziewam. O, siedemnaście dolarków w sumie.
W sumie to spoko, ten Monkey Business tutaj zrobił robotę i on jest five, five, e, może five seven, on jest field tested w StatTraku, czemu five seven, a ja tutaj czytam field tested. <laughs> Dobra, generalnie on zrobił robotę, ale my tego nie potrzebujemy, tylko chcemy zobaczyć, jak ta skrzynia lata. My celujemy w droższe skrzyneczki, znaczy w droższe skrzyneczki, w droższe skiny, żeby je zgarniać. Chociaż niektóre tanie są naprawdę świetne i też bym sobie je powypłacał. Albo wypłacam. Także wiecie, dobra, P A W, Cyrex, Cybershell, nie, tutaj też nic ciekawego, dwadzieścia. Zobaczmy, jak dalej. Okej, tutaj chyba będzie ciekawiej. czternaście dolarów. Snack Attack, Food Chain, Red, Red Entry, Red Entry, P A W, Cybershell, Cyrex. No tak. Dobra, jeszcze raz sobie klikniemy, zobaczymy. Te dwadzieścia dolarków, czy się zmieni na ponad dwadzieścia dolarków? Jest znowu Starlight Protector. I szesnaście dolarów. Ale Starlight Protector M W. Szczerze mówiąc, kurwa, może bym sobie wziął takiego Starlight Protectora. To nie jest brzydki skin, tylko poczekajcie, ja bym go chciał wydropić w StatTraku. Jakbym wydropił go w StatTraku, to jest strasznie duży procent na niego, z tego co widzę. To jakbym go sobie w StatTraku wydropił, to by było luks. Yy, o, Fuel Injector, też ciekawy skinek. dwadzieścia trzy dolary, w końcu mamy coś powyżej. Imperial Dragon, Minimal Wear w StatTraku, Fuel Injector, Field Tested. Dobra, tego też nie chcemy. Zobaczmy tego Starlight Protectora. Jakbyśmy łapali w StatTraczku. I dobrze, że ja nie mam maski, bo ja nagrywam to generalnie z rana, nie? Tak ziewam, że masakra. To jestem tak zapracowany, że nawet nie mam czasu odpocząć ani nagrać filmów. <laughs> No właśnie, właśnie, to jest dorosłe życie. Nie polecam nikomu. Tutaj też widziałem, już nic niepotrzebne było. Dobra, kliknijmy sobie ostatni raz. Zobaczymy, co się stanie. Sorry, że tak oczy sobie przecieram, ale to jest życie. To jest po prostu życie. To jest życie, a już niedługo pokażę wam, jak to życie owocuje. <laughs> Jak ta praca owocuje. Eee, właśnie w nowych filmach, to już oczywiście przymierzam się do nagrywania. Przymierzam się do nagrywania naprawdę fajnego kontentu, takiego wiecie, vlog, vlogowego i jeszcze chciałbym wam pokazać, jak buduję mój dom. Dobra, co tu mamy? Neonoirki, fajne. Mobile Discultion, też spoczko. See you later, może być. Cyber Security, Orion fajny, Decimator, może być. Mm, no i reszta też spoko, no, no nie jest źle. Dobra, czterdzieści dolarków sobie dziesięć naraz klikniemy. Zobaczmy, co się stanie. Także czterdzieści dolarów i I chyba nic ciekawego nie ma z tego, co widzę. czterdzieści dolarów się zmieniło w piętnaście dolarów. No właśnie. Jeszcze raz sobie kliknijmy zatem. <clears throat> I czterdzieści dolarów. Znowu nic ciekawego. Ale już jest dwadzieścia trzy dolary. Dobra, ostatni, ostatnia szansa dla skrzyneczki tutaj. Art of Victory. Sztuka zwycięstwa niby miała być... Yy, sztuka, sztuką zwycięstwa nazwana jest ta skrzynia. Sztuką zwycięstwa na razie się nie czuję. Dobra, ostatni raz totalnie klikamy tutaj tą skrzynię. Jak nie, to idziemy dalej. Będziemy szli dalej. Była lipa. trzydzieści cztery, no tutaj w miarę spoko akurat dało. Tutaj akurat dało w miarę spoko. To jeszcze raz kliknijmy. Tak się widzę, rozkręca ta skrzyneczka. Teraz to lepiej zaczyna dawać. Ale tu już chyba się popsuło. Tu już chyba się popsuło. No dwadzieścia jeden to jest, dobra, Grinder. I co tu ciekawszego takiego to... Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej na skrzyneczkę Sun Tzu. O, to jest ciekawe. Skrzyneczkę Sun Tzu. Sun Tzu. Wildfire spoczko, Prince Rim, Player dwa, Code Red, Man of Raw, e, Boże, Man of War. Bardzo fajny skin. E, Hellfire fajny, Desolate Space spoko. Tutaj chińskie znaczki spoko. Ice Cold ostatnio też jakoś mi się podoba. No i reszta też tak nie powiem, spoczko. Dobra, siedemdziesiąt dolarów, dziesięć kliknięć, znaczy dziesięć skrzynek jednym kliknięciem. I zobaczmy, co się stanie. I tutaj mamy... O, trzydzieści osiem dolarów. Co tutaj ciekawego się znajduje? Mm. Nie chcę nic z tego. Poczekajcie, wiecie co? Jeszcze jedna rzecz. Właśnie, bo tutaj trzeba odebrać sobie swoje punkciki. Wybierzcie swoje punkciki, patrzcie, o, cyk, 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 cyk. Ja muszę to sobie potwierdzić. O, dobra. Jak sobie wpłacicie z kodem Cierpikuu, to oczywiście macie tutaj tokeny z wydarzeń i te tokeny sobie zbieracie i możecie wymienić na przykład na kole wydarzeń, wpłacić do skarbca tokenów. Macie prze, prze, przeróżne możliwości na to, żeby, wiecie, coś, coś porobić z tymi tokenami, także róbcie to i tak dalej. E, dobra, idziemy do tego Sun Tzu. dziesięć razy siedemdziesiąt dolków, klikamy, lecimy. Zobaczmy, co się stanie i uwaga. Ale średnio będzie. Ale osiemdziesiąt cztery. Co tutaj dostaliśmy? Slate Factory New w StatTraku. Kałach w czerni, taki drogi. Wow.
Ej, no ja jestem w szoku. Na razie sobie go zostawię. Factory New w StatTraku w czerni. Fajnie można byłoby go, szczerze mówiąc, pomalować. I, znaczy pomalować, naklejki do niego dokleić jakieś naprawdę świetne. I tutaj, kurde, byłby luksusowy kałaszek. Dobra, pięćdziesiąt trzy. Co tutaj takiego drugiego wpadło? W zasadzie to Plate Minimal Wear w StatTraku. Ej, dobra, tego Minimal Weara też sobie zostawię w StatTraku. Czemu nie? Bo w sumie Minimal Wear od Factory New nie różnią się niczym, a tylko ceną. <laughs> Dobra, zostawimy go sobie zatem. <clears throat> I co tutaj dalej mamy? Phantom Dispurtor, Fever Dream. E, siedemdziesiąt trzy, bardzo fajny dropik. Wyszło nam na zero. Fever Dream w StatTraczku. Ale field tested, dobra, sprzedajmy i kliknijmy sobie po raz kolejny. No Sun Tzu to już mi się ta skrzyneczka bardzo podoba, naprawdę świetna jest jak dla mnie. O, Player dwa, Hellfire, dobra, tutaj będzie wesoło. Tu będzie wesoło i sto pięćdziesiąt cztery dolarki, to jest to, to jest to. Dobra. O nie, szkoda, że ten player tu jest Battle Scarred w StatTraku. Ja bym go sobie wypłacił, bo ja poluję na tą emeczkę ostatnio. Naprawdę poluję na tą emeczkę, chciałbym ją mieć w StatTraczku. Oj chuj, sprzedałem ją. Dobra, sprzedajmy wszystko. Jeszcze raz klikniemy, może wpadnie. Trochę nie te stany, kurde. A jakby to naprawdę były lepsze stany, to, to ja bym to brał, serio. Eee, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Ale nic ciekawego, co mnie kusi. Lecimy jeszcze raz. Spróbujmy ostatni raz i kończymy odcineczek, a kolejne skrzyneczki w następnym odcinku. Także widzu, nie czekaj, a wpadaj do następnego odcinka, bo to właśnie jest, bo to jest ten czas. <laughs> Dzięki wszystkim za oglądanie, pamiętajcie kod Cierpikuu, no i oczywiście co? No i oczywiście no, HELLCASE jest najlepsza strona na całym świecie. Nara!